Poseł Konfederacji Roman Fritz zadał pytanie wiceministrowi spraw zagranicznych Bartoszewskiemu, którego odpowiedź wydaje się nie tylko zaskakująca, ale i niebezpieczna.
Zachęcamy do polubienia, subskrypcji, podzielenia się swoją opinią w komentarzu i podania dalej. Dla Ciebie to pikuś, a dla nas ogromna pomoc.
Tylko chciałem, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja chciałem tylko dopytać pana ministra, który łaskaw był wspomnieć troszeczkę o Białorusi i wyrazić się o panu Łukaszence per uzurpator. Czy to jest oficjalne stanowisko MSZ-u, że my nie uznajemy władz na Białorusi, a jeżeli tak, to kogo uznajemy? Dziękuję.
Proszę bardzo, panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Co do Białorusi, mamy stosunki dyplomatyczne z Białorusią, ale uważamy, że przedstawicielem narodu białoruskiego jest pani Tichanowska. Przedstawicielem narodu białoruskiego jest pani Tichanowska. Jest pani Tichanowska, a nie pan Łukaszenka. A nie pan Łukaszenka. I pan Łukaszenka jest objęty sankcjami unijnymi i nie tylko, jest objęty, członkowie jego reżimu są objęci sankcjami i również przygotowane są materiały, żeby go postawić przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym w Hadze. W związku z tym nie można go uznawać za lidera narodu białoruskiego.
Dziękuję bardzo.
Tak, na tym trochę polega polityka zagraniczna.
Już wiadomo, dlaczego kryzys na granicy z Białorusią trwa tak długo. Najwyraźniej nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych rozmawia z niewłaściwymi przedstawicielami strony białoruskiej.